Witam Państwa serdecznie. 31 maj, 5 rano. I co tu na wylotkach? Czyściutko. Noc jest bardzo zimna. Nie ma żadnych odrzutów. Więc to dość fajnie wygląda. Jakiś tutaj masakrowany. Pszczoły chronią ul przed zimnem. A jaka temperatura? Ale musiała być znacznie niższa, bo jest straszny ziąb. Jest straszny ziąb, musiała być strasznie niższa. Więc wylotki czyściutkie, żadnych młodych pszczółek. Tu jest mój rój. No tu nie będzie młodych pszczółek, bo jeszcze nie na to czas. Tu dałem trzecią kondygnację do ósemki, ale to jest słaba rodzina. To jest ul numer 16. Z powrotem zaczął wylegać. Tu jest dużo pszczółek. No ale co tam pszczółkom dolega? Skrzydełka mają, odwłoki mają, a może trochę dłuższy czas już zalegają. A i tu ładnie czyściutko. Tu jest celka. Pięknie się oblatywała już ta rodzina. Ul 4. A. I tu wyszły na wylotek. No nie wiem, czy już młoda matka czerwi, czy nie. To będzie do wglądu. A to jak Państwo widzą, przy tym ulu bardzo dużo mięty pieprzowej. I na wylotku spokój. Ul 20. A tu podkarpacki Buckfast.
Wyrzuca trudnie. Ta rodzina powinna wylegać, ale może z tyłu ula wylega, bo ma dwa wylotki. Nie wylega. Może się wyroiła. To tam przy niej siedzi. I czyściutko na wylotkach. Ta rodzina bardzo dobrze pracuje. No z tego ula się wydobywa taki ostry zapach, miodny, ostry zapach. Także moim rodzinom zdrowie dopisuje. Tu najsłabsza rodzina. Ale trzeba będzie tej rodzinie założyć półnadstawkę wkrótce. I tak wygląda z rana u mnie w pasiece. Słońce od wschodu zaczyna się pokazywać. Ptaki śpiewają. I dużo zarośli, krzaków. I lasy, lasy i lasy. Serdecznie się z Państwem żegnam.